Listen up.
Hej, cześć siemano moi drodzy, z tej strony Patryk, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zagrałem sobie w Happy Wheelsy, w które dawno też nie grałem. No i co, po prostu pogramy, pobawimy się troszeczkę i zobaczymy, jakie tutaj levele ludzie pododawali. Dawno, bardzo dawno w to nie grałem, szczerze wam powiem. Nawet nie chodzi o to, że nie nagrywałem, tylko po prostu dawno nie grałem. Dobra, więc jak zawsze sobie weźmiemy play count, czyli to najczęściej grane. No i zobaczymy, czy tutaj będzie coś fajnego. Ogólnie wiecie co, mam taką rozkminę. Mam nowy telefon i w nowym telefonie nie mam stopera, rozumiecie? Jak może w telefonie nie być stopera? I żeby sobie użyć stopera, muszę wyciągać nowy telefon i przykładać tam kartę, lol. No naprawdę, tak wam powiem, że nie ma stopera, no i nie czaję tego, no ale trudno. Nie ma to nie ma, muszę sobie inaczej radzić. No i sobie pogramy dzisiaj troszeczkę, jak już mówiłem, wybierzemy sobie pierwszą mapkę i zagramy sobie. Ogólnie, wiecie co, są jeszcze... Wow, są jeszcze wakacje i co ja mam z tym zrobić? I chcę sobie, wiecie, trochę filmów ponagrywać te wakacje, żeby mieć troszeczkę na zapas, bo nie wiem, jak tam w tej szkole będzie. <gasps> Ekran uciekł, wiecie co? Nie, ja nie lubię takich leveli. Więc sobie wezmę następny. No i jak na przykład będzie trzeba zapierniczać w tej szkole, to wolę mieć sobie jakieś, o... Jakieś tam materiały uszykowane na przykład. Sami wiecie pewnie, o co chodzi, nie? W razie czego, żebym mógł wstawić. I tyle. Dobra, i koleś mi się tu zablokował. W łeb dostał. To weźmiemy sobie jeszcze raz. Restart level. Dobra, hop. Teraz w babcie. O, coś nie wyszło. Dobra. Ajajaj. O. Nie daję. Nie daję rady. Co tam się dzieje, lol? No. Lol. Spoko sprawa. Dobra. Ja tu ściszę trochę grę. Level dość spoko. Wyjdziemy sobie do menu. Wysoko go oceniam, bo spoko nawet levelek. Taki wiecie, <clears throat> awast. Zwykły, prosty, ale naprawdę spoko. Spoko levelek. Dobra. Proszę czekać, spoko, poczekamy. I mamy jechać. Aha, my tu mamy, już wiem, o co chodzi. Na początku nie szczaiłem. I mamy, wiecie, tego typu leveli na przykład nie lubię, bo tutaj wszędzie trzeba robić to samo praktycznie. Taki pokaz, taka bajka.
Mamy się cofnąć. Lol. Jest tu coś więcej jednak. <laughs> Nie, spoko. Myślałem, że jakiś podygany level, ale naprawdę spoko levelek. Taki wiecie, pomysłowy. Kto by pomyślał, że wiecie, skoczyć do kibla i nas gdzieś przeteleportuje. Aha, czyli coś źle zrobiłem. Ale nie, nie będziemy przechodzili jeszcze raz. Wyjdziemy sobie do menu i ruszymy sobie z kolejnym levelem. I piłką mamy... No lol. Dwie piłki. A my mamy do... No i miało nam dać... No i czemu nam nie daje? Aha. Spoko. Czyli wychodzimy do menu i jedziemy kolejny poziom. O, mikrofon sobie jeszcze poprawię. Strasznie ten mikrofon mi zasłania, kurczę, monitor. I tak ostatnio sobie kombinuję, co by tutaj z nim zrobić. Ustawiam go sobie w różnych pozycjach. Wiecie, chodzi o to, żeby mi po prostu... Jeszcze raz. A żeby mi po prostu nie zasłaniał tego monitora. Bo denerwuje, tym bardziej jeżeli będę grał, wiecie, w jakieś strzelanki, coś tego typu, to wtedy będzie lipa. Dobra, jeszcze raz. I nie wiem, czy do tego mikrofonu można kupić inny statyw, bo to jest SIN 7M pod USB. I nie wiem, czy można kupić, czy nie można kupić. Szczerze szukałem i trudno coś takiego znaleźć. I może być problem, no ale kurczę, co zrobić? Mikrofon jest naprawdę spoko, bo nagrywa świetnie. Jeżeli chodzi jeszcze o tą jego cenę, to cena też nie jest zbyt wygórowana. Jest to mikrofon pojemnościowy, jak, no większość moich widzów wie, jaki ja mam mikrofon. Naprawdę, mikrofon jest dobry, tylko że no, zasłania po prostu miejsce i jest duży, jest bardzo duży. Dobra, nie, kończę ten level. Myślę, że uda mi się go jakoś optymalnie ustawić, bo teraz jest taka zwykła, standardowa opcja, że on stoi sobie na stojaczku, ale coś muszę wykminić. Dobra, wybierzemy sobie może dość nietypowo, czyli wybierzemy sobie, nie wiem, tego ziomka. Rzadko takim czymś gram. Ej, wózek mi się przewrócił. Aha, to nie, może sobie zrobimy inaczej. Weźmiemy sobie Pogostic Guy'a. Nie, to nie jest Pogostic Guy, to jest ktoś inny. Bo musimy tutaj oczywiście znowu skakać i zobaczyć, co się będzie działo.
O. To dość ciekawe. Tutaj musimy podskoczyć. Tutaj musimy podskoczyć. O, tu już skakałem. Tutaj. Tutaj. No i koniec. Dobra. Nie, level beznadziejny, szczerze powiem. Nie podoba mi się. Nic ciekawego, nic tutaj nie można było zrobić, nie można się było pobawić. Ale mniejsza. Dobra. O, my musimy to przeskoczyć, tak? Dobra, udało się. <gasps> Dobra, jedziemy dalej. Ten level dość spoko, powiem wam. LOL. LOL. Zaczepiłem się w łańcuchy. <gasps> Urwały mi się ręce. Ja. Dobra, nie, chcę to jeszcze raz przejść, bo spoko level się wydaje. Jeszcze raz. Siu. No, przeskocz to. Dobra. A, nie trzeba było nic przeskakiwać. Dobra, jedziemy dalej. <gasps> Nie, nie, a, lol. Lol. Fajnie, fajnie, jakaś kopalnia. No, ale bez kitu, ja bym chciał to przejść. No ale dobra, trudno. Nie udało się tyle razy, to wezmę sobie kolejny poziom. Ale nie no, mapka naprawdę pomysłowa, tym bardziej, że do jakiejś kopalni... Lol? Że do jakiejś kopalni się tam wpadło. Dobra, restart. A ja to mam obronić? Hehe. <laughs> Obroniłem. I wszystko? Nie, słabo, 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 słabo. Dobra, kolejny level. Lol. No proszę, ja was. I nie wiem, o co tu chodzi, ale spoko. Boże, takie levele mnie czasem dobijają, no ale nic. Najlepsze jest to, że to jest wysoko oceniane, więc albo ja nie umiem czegoś zrobić, albo nie wiem co. No i co? I coś nie... Aha. LOL. Spoko.
Oh, my leg!
LOL, to fajne. Można sobie pomiażdżyć ludzi. Dobra, dobra. Dobra, przejadę tu czy nie? No lol, zablokowałem się. No zablokowałem się. Dobra. Mniejsza, upłynęło 10 minutek. Powiem wam, że ten ostatni poziom chyba najlepszy i mógłbym sobie w niego grać dość długo. Chociaż ten z tym tunelem też był dość spoko. Więc ja wam dziękuję bardzo, bardzo za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że zostawicie jakąś łapeczkę w górę, komentarz pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa!